Tymczasem w szklarni 28 stopni. Było o wiele więcej, ale w związku z tym, że co chwilę otwieram drzwi, wchodzę, wychodzę, otwieram, zamykam, także temperatura jest niższa. No i wstępnie jest tutaj już porozstawiane. Generalnie wam powiem, mała ta szklarnia, 20 metrów kwadratowych, ale ja się czuję, że mi tu ciasno. A co to dopiero <laughs> będzie w przyszłości? No i tu następny punkt programu. Kany. Kany wyjechały z piwnicy, także kto nie oglądał odcinka Piwnica Hannibala, no to link w prawym górnym rogu ekranu. Także je teraz trochę podmoczę i zobaczymy. Tam już niektóre wypuszczają pędy, tak jak ten, ale tak niby rozpoczął, ale chyba przestał. O tu. Tu. No ale jak mówię, w ciemnicy po prostu one miały kompletny brak światła, no i suchą ziemię. Także to je totalnie przystosowało. No i zobaczymy. A tu jeszcze taka zabawna anegdota. Jak kupowałem te pojemniki, to wyskoczyła mi promocja 20% zniżki. No to biorę. Po czym jak przyszły, to znaczy, bo ja myślałem, że to będzie kolor taki szary jak tutaj, ale potem jak przyszły, to się okazało, że ta promocja dotyczy, że owszem przyjdą skrzynki, tylko <laughs> z losowym kolorem. No i losowy kolor to wyszedł biały, no. Tak to jest, jak się nie czyta. No, ale to tak na swoje usprawiedliwienie, że strona w obcym języku, także po prostu nie doczytałem. Mówię, to taka zabawna anegdota. No ale no nic, następnym razem <laughs> po prostu zwrócę na to uwagę, nie? No tu jeszcze dodam, że one wszystkie pójdą do większych doniczek, takich na razie. Na razie je trochę podmoczę i zobaczymy, jak to szybko się po prostu kły pokażą. No i wtedy je poprzesadzam, bo na razie to po prostu jest tutaj do przesadzania od groma i troszeczkę. No ale to myślę, że to będę zdawał jakieś relacje na bieżąco, w miarę jak będę przesadzał. A tutaj jeszcze te kany. Te to pójdą po prostu do większych doniczek już, że tak powiem, natychmiastowo, no bo tutaj one po prostu jak przyjechały do mnie, to były nadprogramy. Generalnie jak przyszły do mnie, no to nie byłem zaopatrzony w doniczki i po prostu wykupiłem w sklepie to, co mieli. Okazało się, oczywiście nie chciałem kupować jakichś ozdobnych doniczek, które ceny wychodzą 7-10 euro za sztukę, tylko po prostu no, kupiłem jakieś takie masówki, doniczki przemysłowe. No i te kanny to trzeba będzie po prostu przesadzić na dniach, może jutro. Ale mówię, to tyle mam do przesadzania, że aż normalnie za głowę można się chwycić. No ale nic. Praca uszlachetnia. Podobno. O, małżonka się pojawiła, ale szybko uciekła. Obawa przed pająkami, arachnofobia, a obawa przed kamerami. Też pewnie jakaś fobia, kamerofobia. No i to by było na tyle z relacji Z sobotniej pracy w szklarni. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Miłej niedzieli.